Dziś w Gdyni gala Beast of the East. Na ring wyjdzie ścisła czołówka polskiego MMA i kickboxingu. W walce wieczoru Michał Masakra Kita zmierzy się z Damianem Pitbullem Grabowskim. Ten drugi jest pewny siebie, ale przyznaje, że starcie z Kitą spędza mu niekiedy sen z powiek.
Jestem przygotowany, znam swoją wartość, jestem pewny siebie, jestem gotowy na walkę jutro z Michałem Kitą, jestem gotowy na nią nawet dzisiaj. Myślę, że będzie bardzo emocjonująca walka. Stres jest, ale bardziej jest to stres taki podświadomy, że zachowuję się normalnie, rozmawiam sobie z kolegami, żartuję sobie, ale gdy zasypiam, to czasem ten sen jest taki przerywany, śnią ci się jakieś dziwne rzeczy, że przed kimś uciekasz, ktoś cię goni, nie możesz uciec. To są tego typu, że tak powiem, takie moje jakieś odczucia, ale ogólnie jestem spokojny, jest to moja 12. walka. Jestem już doświadczonym zawodnikiem, wcześniej bardzo dużo zawodów grapplerskich, brazylijskiego jiu-jitsu, submission fighting, także jestem przygotowany i mentalnie, i fizycznie do jutrzejszego starcia. Ja nie chciałbym być nieskromny, ale swego czasu odnosiłem duże sukcesy na tej arenie właśnie submission fighting brazylijskiego jiu-jitsu, czyli w sportach chwytanych. No i też moim atutem jest właśnie walka w parterze. Jutro, jeżeli znajdzie się ta walka w parterze, w jakimś tam momencie tej walki, ja wierzę, że tak będzie na pewno, ponieważ będziemy walczyli całe 10 minut. Nie widziałem jeszcze walki, która by się skończyła w stójce. Tylko w stójce. Jeżeli trwa troszeczkę dłużej, to w tym parterze będę szukał swojej szansy, ale tak jak powiedziałeś, jeżeli dojdzie do walki w stójce, no jestem gotowy na walkę w każdej płaszczyźnie. Czy będzie to stójka, czy będzie to parter, czy będę za jego plecami, czy on będzie za moimi. Jestem przygotowany na każdy aspekt, były ciężkie przygotowania.